Na balkonie ministerstwa robi pan zdjęcie z konopiami. Wnoszę o zbadanie pana posła Kołodziejczaka na obecność substancji psychoaktywnych.
Nie możemy. Cieszę się. Jak nie możemy się? No to pan się z kim pan się zadajesz? No człowieku, popierałem cię w osiemnastym roku, a ty z kim się dzisiaj zadajesz?
Tak, uczę się teraz.
Ale to znaczy rozpoczął pan już studia?
Tak.
I połączy pan to, że tak powiem, z pracą? Bo to jednak, bo jednak bycie wiceministrem to, to nie przelewki, jakby nie patrzeć.
Tak, łączę. A jednak.
Michał Kołodziejczak, człowiek, który jeszcze niedawno był symbolem walki rolników o swoje prawa, a dziś stał się symbolem upadku autorytetu i zaufania społecznego. Jak to się stało, że z lidera protestów stał się obiektem ich krytyki?
Nie włazić w dupę Tuskowi. Proszę pana, ja najbardziej widzę, że to was interesuje, a jak poprzednio niektórzy wchodzili w dupę Kaczyńskiemu, to pasowało. To pasowało!
No i oczywiście, o co chodzi z tym, że Kołodziejczak został oskarżony o ćpanie? Jeśli chcecie poznać prawdę o obecnym wiceministrze rolnictwa, to koniecznie zostańcie z nami do końca. Ale najpierw dam wam trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do Kołodziejczaka. Jeden, dwa, trzy, napisane? No to lecimy. Zacznijmy od gorącej wymiany w Sejmie, gdzie Anna Gembicka rozprawiła się z Kołodziejczakiem niczym kombajn ze słabym plonem. Posłanka nie tylko wytknęła mu niekompetencje i kłamstwa w sprawie umowy z Mercosur, ale też przypomniała o pewnym interesującym zdjęciu. Ale po kolei, bo aż szkoda nie rozłożyć tego wszystkiego na czynniki pierwsze. Umowa U E Mercosur to nie jest jakiś tam mały dokumencik o wymianie pocztówek między kontynentami. To gigantyczne porozumienie handlowe negocjowane od, uwaga, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Tak, niektórzy z was pewnie nawet nie byli wtedy na świecie. I wiecie co, poprzedni rząd z premierem Morawieckim na czele zbudował całą koalicję z Francją, Irlandią i Belgią, żeby tej umowie się przeciwstawić. A teraz? Teraz negocjacje podobno przyspieszyły. Ciekawe, co na to polscy rolnicy, którzy będą musieli konkurować z tańszą żywnością z Ameryki Południowej, która często nawet nie spełnia naszych standardów jakościowych. Ale kogo to obchodzi, prawda, panie wiceministrze?
No i wsławił się tym, że na balkonie ministerstwa robi pan zdjęcie z konopiami. W związku z tym, szanowni państwo, ja wnoszę o to, żebyśmy jako Sejm na tym posiedzeniu przyjęli uchwałę sprzeciwu wobec umowy z Mercosurem i wnios- wnoszę o zbadanie pana posła Kołodziejczaka na obecność substancji psychoaktywnych.
A propos ministra, zobaczmy, jak radzi sobie z pomocą dla powodzian. Kołodziejczak z dumą ogłasza kompleksową pomoc i wielkie środki na odbudowę.
Rząd pamięta i rząd odbudowuje, przeznacza pieniądze, przeznacza środki i to jest proces długotrwały. Tutaj, tak jak było powiedziane, nikt nie zostaje bez, bez pomocy.
Tylko że jest jeden malutki problem. Ludzie wciąż czekają na tę pomoc, a za oknem robi się coraz zimniej.
Dzisiaj nie ma w Polsce odważnych polityków, którzy podjęliby odpowiedni dialog, czy to z jednej strony z Angelą Merkel, czy z Władimirem Putinem, żeby powiedzieć, w Europie mamy takich samych ludzi, musimy się normalnie dogadać.
Chcemy dialogu z Rosją. Taką, jaką ona jest. My ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie, nie sypał.
Dzisiaj każdy, każdy z nas powinien odważyć na ten gest i pokazać faka Amerykanom.
W jednym z materiałów właśnie z kanału Co Mówią, jeden z rolników porównuje Kołodziejczaka do Leppera, ale dodaje, że nigdy nim nie będzie. I wiecie co? Ma rację. Lepper, mimo wszystkich kontrowersji, przynajmniej wiedział, o czym mówi.
To nie jest Lepper, o. On chce grać Leppera, nawet mówi tak jak Lepper, ale brakuje mu dużo do, do Leppera, bo, bo to był prawdziwy taki patriota.
Ale może przejdźmy do prawdziwych perełek. Wiecie, co odpowiedział Kołodziejczak, gdy zapytano go o koszty projektów retencyjnych? To jest nieważne.
Później należy dostosować też retencję wody do odpowiednich obszarów i ona musi być zrobiona w różny sposób.
Jaki będzie koszt całego takiego projektu?
To jest nieważne.
No tak, bo po co przejmować się takimi drobiazgami jak siedem miliardów złotych z funduszy unijnych na rozwój retencji do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. W końcu to tylko kluczowy element walki z suszą i powodziami, nic wielkiego. A skoro już jesteśmy przy wiedzy naszego bohatera, pamiętacie może jego rozmowę z Robertem Mazurkiem o Zgromadzeniu Narodowym? Nie? To koniecznie zobaczcie. Spoiler alert, nie wiedział, co to jest.
Rozumiem, że pan wie, co to jest Zgromadzenie Narodowe, prawda?
A może nie wiem.
Nie wie pan?
A może nie wiem.
No, wydawało mi się, że skoro pan jest posłem, to akurat konstytucję w tych najprostszych jej elementach, na poziomie W O S u z, pierwszej, z, z pierwszych lat podstawówki, no, czy
A, wie pan. A, wie pan.
Ale hej, przynajmniej podchodzi do wszystkiego poważnie i studiuje zaocznie. Może na pierwszym roku jeszcze nie przerabiali podstaw ustroju państwa, albo może był akurat na balkonie, gdy wykładali te tematy.
Tak, uczę się teraz.
Ale to znaczy rozpoczął pan już studia?
Tak.
I połączy pan to, że tak powiem, z pracą? Bo to jednak, bo jednak bycie wiceministrem to, to nie przelewki, jakby nie patrzeć.
Tak, łączę. A jednak.
Aha, ale to są studia zaoczne.
Tak.
Dobrze. No co pan tak nagle jakoś tak...
Wie pani co, ja naprawdę bardzo poważnie podchodzę do tego, co robię.
Nasz bohater lubi też popisywać się swoją rzekomą zamożnością. W jednym z nagrań deklaruje, że ma już dosyć pieniędzy i chętnie się podzieli.
Jak ktoś potrzebuje coś pożyczyć, trochę pieniędzy, niech przyjdzie. To ja mu pożyczę. Nie, jak ktoś potrzebuje, żeby mu dać, to ja mu dam.
To nie.
Chce ktoś coś, to mu dam.
No to może niech najpierw podzieli się z tymi powodzianami, którym obiecał pomoc, bo wiecie, te sto tysięcy złotych na odbudowę budynków gospodarczych, które rząd obiecał powodzianom, może być ciut za mało, ale hej, przynajmniej mamy darmowe tankowanie dla pojazdów dostarczających pomoc. Szkoda tylko, że nie ma co dostarczać. A propos rozczarowań, musicie zobaczyć, jak były wyborca konfrontuje się z Kołodziejczakiem. Scena przypomina ojca karcącego syna za złe stopnie, tylko że tu chodzi o coś poważniejszego, o zawiedzione zaufanie całej grupy społecznej.
Nie można mieć innego zdania?
Ale niepotrzebnie pan pamięta, tego pana poucza. Wiemy, że jest piękny dzień.
Cieszę się. Jak nie możemy się? No to pan się z kim pan się zadajesz? No człowieku, popierałem cię w osiemnastym roku, a ty z kim się dzisiaj zadajesz?
I wreszcie, wisienka na torcie, słynne zdjęcie z balkonu. Kołodziejczak pozuje w towarzystwie roślin, które, no cóż, powiedzmy, że nie wyglądają na pelargonie. I tutaj rodzi się pytanie, czy człowiek, który nie potrafi zadbać nawet o własny wizerunek, będzie w stanie zadbać o interesy Polaków?
Cicho! Cisza! My jesteśmy blisko rolników. Cicho! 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 Ja mówię.
A może właśnie o to chodzi? Może cała ta seria wpadek, od nieznajomości podstawowych instytucji państwowych, przez lekceważenie milionowych projektów, aż po kontrowersyjne zdjęcia, to nie przypadek? Może to część większego problemu, polaryzacji politycznej, która sprawia, że zamiast merytorycznej dyskusji o realnych problemach rolników, mamy medialne cyrki i wzajemne oskarżenia? Na koniec warto się zastanowić, czy naprawdę na to zasługują Polacy. Czy w czasie, gdy mierzą się z realnymi problemami, od umowy Mercosur, przez klęski żywiołowe, po problemy z retencją wody, powinni być reprezentowani przez kogoś, kto wydaje się bardziej zainteresowany robieniem sobie kontrowersyjnych zdjęć niż realną pracą? Jeśli spodobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanału, a w komentarzach koniecznie dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji. Czy Kołodziejczak to naprawdę nowy Lepper, czy może raczej nowy, no właśnie, kto? Czekam na Wasze opinie. A tymczasem siema!
Jeżeli ktoś nie pamięta, jak żyło się za Platformy Obywatelskiej i że Donald Tusk cofnął Polaków o kilka wieków do tyłu, bo, bo zrobił z nas kraj koczowniczy, że ludzie musieli wyjeżdżać z Polski do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, no to brawo, to niech chce powrotu tego samego.
Wieków?
I myślę, że obecność pana Michała Kołodziejczaka, jego partnerek, partnerów Agrounii na naszych listach, to jest potwierdzenie tego. Panie Michale, jeszcze raz witam.